Proszę Państwa, Panie Ministrze, w dniu wczorajszym rozpoczęliśmy podpisywanie aktu erekcyjnego pod budowę nowego zakładu unieszkodliwiania odpadów w Siedliskach w Ełku. Czekaliśmy dzisiaj na Panów, na Pana Ministra, na Pana Prezesa, na Pana Wojewodę, aby dopełnić dzieła i abyście Panowie raczyli złożyć również swoje podpisy na akcie erekcyjnym, na tak zwaną wieczną rzeczy pamiątkę. Chcemy również prosić Panów jako naszych honorowych gości do wzięcia udziału w ceremonii wmurowania aktu w fundamenty nowego zakładu. Będziemy wdzięczni, jeżeli zechcecie Państwo również dokonać wpisu do naszej księgi pamiątkowej. Także serdecznie zapraszam Pana Ministra, Pana Prezesa do dokonania wpisu.
Szanowni Państwo, podpisany akt na wieczną pamiątkę zostaje umieszczony w fundamentach Zakładu Unieszkodliwiania Odpadów Komunalnych w Siedliskach koło Ełku. Siedliska koło Ełku, 17 września roku 2010.
No, koryto jest zostawione długo, także każdemu do wrzucenia.
Się muruje to od początku do końca, później piramidę nagle.
To było takie. To było po majstersku.
Było majstersku, bo stary murarz mówi, że zaprawy się nie klepie.